Czy uda się osiągnąć globalne porozumienie w celu wyeliminowania zanieczyszczenia plastikiem? Zebrani w Genewie delegaci z około stu krajów, w tym z Unii Europejskiej, walczą z problemem u źródła. Ich ambicją jest ustalenie wiążących celów w zakresie ograniczenia produkcji tworzyw sztucznych. Z kolei eksporterzy ropy naftowej i gazu, tacy jak Arabia Saudyjska, Iran i Rosja, chcą ograniczyć się do zarządzania odpadami i recyklingu.
Well, some countries, of course, are worried about the financial implications, particularly if they're a country uh, that, um, that exports a lot of oil and gas, which is the main carbon source for plastics. Also, if they're a country that produces a lot of plastic products, they're con- concerned about the potential financial implications. There's a good number of countries, however, more than a hundred, who are aligned, already agreed on, on, on a high ambition treaty.
Komisja Europejska, która bierze udział w negocjacjach, wzywa do przyjęcia traktatu obejmującego cały cykl życia tworzyw sztucznych od produkcji po utylizację. Popiera również stopniowe wycofywanie niektórych tworzyw sztucznych, które są niebezpieczne dla zdrowia i środowiska. Profesor biologii morskiej wzywa negocjatorów do działania, aby mogli spojrzeć w oczy następnemu pokoleniu.
That plastic pollution is a global environmental problem. Uh, plastic contaminates our planets literally from our deepest oceans to our highest mountains. Uh, it's present in Arctic sea ice right the way through to the equator. The microplastic pieces that I've spent much of my career working on are now present in the air we breathe, the water we drink, and the food we eat.
Każdego roku produkuje się czterysta sześćdziesiąt milionów ton plastiku. osiemdziesiąt jeden procent produktów z tworzyw sztucznych kończy jako odpady w czasie krótszym niż rok. Spośród tych odpadów tylko dziewięć procent jest poddawanych recyklingowi, dwadzieścia procent jest spalanych, ponad dwadzieścia procent jest porzucanych w naturze, a prawie połowa trafia na wysypiska śmieci. Czas ucieka.
Indeed for human health.
Negocjacje, w których biorą udział delegaci ze stu siedemdziesięciu sześciu krajów członkowskich O N Z, organizacje pozarządowe, naukowcy i przemysłowcy, kończy się czternastego sierpnia. Poprzednia sesja w Korei pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nie przyniosła porozumienia.